Jeśli zachodzi potrzeba rozszerzenia pamięci pilotów w sterowniku E T M D G dwa, można wykorzystać radio zewnętrzne R C Z W. Żeby podłączyć radio R C Z W do centrali E T M D G dwa, musimy oczywiście odłączyć najpierw zasilanie w centrali. W tym celu trzeba ściągnąć obudowę, odkręcając cztery śruby, otworzyć ją i wyciągnąć bezpiecznik. Dla wygody możemy także odpiąć taśmę łączącą sensory dotykowe z płytą sterownika. Aby dostać się do wnętrza radia R C Z W, musimy ściągnąć obudowę. Robi się to poprzez odkręcenie anteny, a następnie wysuwamy ze środka korpus z zainstalowaną elektroniką. Odbiornik R C Z W to dwukanałowy odbiornik, więc ma dwa przekaźniki wyjściowe i umożliwia podłączenie go do dwóch, e, niezależnych urządzeń. My wykorzystamy tylko jeden przekaźnik, aby podłączyć go do centrali E T M D G dwa i wykorzystamy na przykład przekaźnik lewy, e, styki N O i C O M, czyli dwa skrajne lewe styki w złączu. Do podłączenia radia R C Z W do centrali E T M D G dwa będziemy potrzebowali czterożyłowego przewodu w takim wypadku. E, I kabel można wyprowadzić przez jeden z otworów, które tutaj są widoczne. Wcześniej trzeba usunąć zaślepkę. Dla wygody w celach demonstracyjnych nie będziemy dzisiaj tego robić. Po prostu podłączę przewody wprost do kostki. Dwa prawe skrajne styki to jest zasilanie. Tutaj mamy minus, tutaj plus. Użyję przewodów brązowego i niebieskiego z mojego czterożyłowego kabla. Przewód brązowy to będzie plus, a niebieski minus. W następnej kolejności podłączamy przekaźnik lewy, wykorzystując styki N O i C O M. To są dwa skrajne lewe styki. Pozostałe dwie wolne żyły posłużą nam do tego. Kiedy mamy już podłączone przewody, możemy zamknąć obudowę i przykręcić antenę. Ja przykręcę tylko antenę, ponieważ jak wcześniej wspomniałem, nie robiłem otworów, żeby przeprowadzić przewód. Do podłączenia naszego radia do centrali E T M D G dwa wykorzystamy tą kostkę. Tutaj są trzy złącza cyfrowe, z których do każdego z nich możemy podłączyć nasz radioodbiornik, a my wykorzystamy złącze E zero. Sygnał zwrotny radioodbiornika R C Z W podłączymy pomiędzy styk E zero, czyli czwarty od lewej, yy, oraz styk C O M, czyli drugi od lewej. Sygnał zwrotny z naszego przekaźnika wyjściowego to przewody zielony i żółty i tak jak wspomniałem, podpinamy je pod drugi i czwarty styk od lewej.
W następnej kolejności podłączamy zasilanie naszemu radioodbiornikowi. Są to żyły brązowa i, i niebieska. Wykorzystujemy wyjście na zasilanie fotokomórek, czyli styk pierwszy z prawej, który jest stykiem plus dwanaście woltów, oraz styk masy, czyli trzeci od prawej. Niebieski podłączamy do masy, brązowy do plusa. Tak podłączoną kostkę możemy wpiąć już do naszej centrali sterującej. Oczywiście wcześniej kabel wprowadzamy przez odpowiedni przepust wykonany w obudowie w jej dolnej części. Pamiętamy również o odpowiednim uszczelnieniu takiego przejścia kablowego. Po upewnieniu się, że wszystkie połączenia są wykonane poprawnie, nie mamy nigdzie zwarć, możemy włączyć zasilanie centrali, wkładając bezpiecznik na jego miejsce do kostki. W następnej kolejności musimy skonfigurować pracę wejścia E zero, do którego podłączyliśmy przekaźnik wyjściowy naszego radia. Żeby to zrobić, musimy ustawić odpowiednio parametr E zero w centrali D G dwa. Wchodzimy w programowanie przyciskając przycisk F U N i trzymamy go tak długo, aż pojawi nam się symbol parametru na wyświetlaczu. Przechodzimy do parametru E zero. Jeszcze raz naciskamy przycisk F U N, żeby wejść w ustawienia parametru. I chcemy, aby nasze radio, czyli pilot de facto, uruchamiały całą bramę, oba skrzydła w sekwencji otwórz, stop, zamknij, stop. Żeby to osiągnąć, ustawiamy parametr na zero. Zatwierdzamy przyciskiem F U N i wychodzimy z trybu programowania. Kiedy mamy już zaprogramowane działanie wejścia E zero w naszej centrali sterującej E T M D G dwa, przyszła pora, żeby zaprogramować pilot do pamięci radioodbiornika. Ponieważ wybraliśmy lewy przekaźnik, to żeby zaprogramować sobie przycisk w pilocie pod ten przekaźnik, musimy dwukrotnie nacisnąć przycisk P jeden i podczas świecenia diody L E D wcisnąć wybrany przycisk na naszym pilocie. Wybierzmy sobie pierwszy przycisk od góry. Pilot został zaprogramowany i w tej chwili górny przycisk będzie sterował naszą centralą krok po kroku w trybie otwórz, stop, zamknij, stop i tak w kółko w odniesieniu do obu skrzydeł naraz. Po zaprogramowaniu całości możemy już zamknąć obudowę centrali E T M D G dwa. Uprzednio możemy podłączyć taśmę od sensorów dotykowych do złącza w płycie, tak aby sensory były aktywne.